To chyba już ostatni taki weekend tego lata. Słońce wysoko na niebie, na termometrach wyraźnie powyżej zera, a wiatr idealny dla żeglarzy. Ostródzkie regaty mają swoje stałe zespoły gotowe do rywalizacji. Podczas ostatnich zawodów na starcie pojawiło się siedemnaście załóg. Rywalizacja była wyrównana i dostarczyła pożądanych emocji.
Tradycyjnie poprzednie regaty odbywały się na zasadzie trzech biegów, wyścigów. W tej chwili od, od kilku lat robimy jeden bieg dookoła wyspy i oczywiście później jeszcze takie dwa króciutkie dla tych bardzo chętnych, bo jest oczywiście parę załóg, która bardzo lubi się ścigać. Dla tych bardzo chętnych robimy takie po tak zwanym śledziu, a więc są to krótkie odcinki. To będą jeszcze dodatkowo dwa krótkie biegi.
W Ostródzie działa obecnie jeden aktywny klub żeglarski, Klub Żeglarski Ostróda, i zajmuje się nie tylko organizacją regat. Prowadzi przystań z możliwością cumowania i przechowywania jachtów, czarter łodzi, wypożyczalnię sprzętu wodnego oraz organizuje szkolenia żeglarskie i kursy na patent żeglarski. Warunki ku temu ma dobre.
Technologia się bardzo zmienia. Moje początki to, <laughs> to było pole, nabrzeże trawiaste i tylko chyba tyle. No i łodzie oczywiście. W tej chwili wygląda to zupełnie inaczej, niesamowicie. Wprowadziliśmy nowe technologie, pomosty są uzbrojone w energię, w podejście do woda, cały plac, media, wszystko jest zupełnie inaczej, wygląda zupełnie inaczej, aniżeli to było dwadzieścia pięć lat temu.
Ostródzkie regaty pomagają promować żeglarstwo i turystykę wodną na Mazurach Zachodnich, angażując lokalne załogi i przyciągając pasjonatów sportu. Wspierają rozwój żeglarskich tradycji i aktywnego wypoczynku nad jeziorami. Szkoda tylko, że to już końcówka sezonu, ale taki urok tej wodnej aktywności. Do zobaczenia za rok!